Głowaczów ma siedem tysięcy mieszkańców. Tu wójta się chwali.
Dobry.
Albo nie mówi o nim wcale.
To jest mała miejscowość, tak więc wójt jakąś tam władzę przedstawia.
Stanisław Bojarski wójtem jest już dziewięć lat. Jak mówią mieszkańcy, to jego wieś.
On Głowaczów traktuje jako swój prywatny folwark.
Męża pani Marzeny, Zdzisława Gawrońskiego, wójt właśnie zwolnił z urzędu gminy, w której jako konserwator wodociągów pracował czternaście lat.
Bez żadnego upomnienia, bez żadnej nagany.
Jest jednym, jakby powiedzieć, z najgorszych pracowników, to znaczy źle oddziałuje na załogę.
Ale zdaniem państwa Gawrońskich powód jest inny.
My po prostu mu się nie poddaliśmy, tak? Powiedzieliśmy nie.
Chodzi o ten pawilon państwa Gawrońskich. Znalazł się najemca i ma tu powstać duży sklep, taki sam jak ten tuż obok, a ten należy do syna wójta. Wójt wezwał Zdzisława Gawrońskiego do gabinetu. To fragmenty tej rozmowy.
No załóż sklep jeszcze jeden, tu k***a, i zobaczysz, co będzie. Wiecie, to się ludzie rozejdą, no sam wiesz.
Wójt nie kryje, że sklepu nie chciał. Chciał co innego. Warsztat samochodowy dla gminy. Poza tym najemca jest z innej wsi.
Chciał k***a wejść tam po sali, nie puściłem go. To teraz tu już tobą sobie wejść, no widzisz.
Chciałby Zdzisław Gawroński zerwał umowę najmu.
To będzie kwestia dogadania. Będzie chciał te dziesięć tysięcy czy piętnaście, ja ci kryję i dasz i ja tobie dam, ty im dasz. Ja pokryję, mówiłem osobiście, nie gmina.
Za współpracę sporo obiecywał.
Jak pójdziesz jako trzeba, to ja ci zapewnię. To o podwyżkach mówiłem, że na robotę dostajesz k***a, żona pójdzie, tu ty podwyżkę dostaniesz, ja to na, na urząd biorę i
Wójt nie wypiera się, tłumaczy, że gdyby był warsztat, to znalazłaby się tam praca dla Zdzisława Gawrońskiego.
Miał być kierownikiem, miał być po, mieć z tego tytułu podwyżkę.
Nie mogę zgodzić się z tym wójt, co wójt mówi, bo zawsze postępowałem uczciwie i uważam, że postąpiłem.
Nie zgodził się. Stracił pracę. Ponoć jedno z drugim nie ma nic wspólnego.
Nie było żadnej sugestii i nie ma i nie będzie. Wójt cię zmusił, k***a, powiedz, musisz, bo tracisz pracę, jeśli oni by tak przyjechali.
Sądziłem, że żyjemy w państwie demokratycznym, państwie prawa i nikt, nawet władza, nie może decydować o tym, komu wynajmiemy budynek.
To jest wykorzystywanie funkcji publicznej, wykorzystywanie stanowiska do w jakiś sposób szantażowania innych ludzi.
W tej rozmowie nie ma nagrane jakiego, że łapówkę wziąłem, że, że chciałem od niego piniędzy.
Wójt nie ma sobie nic do zarzucenia. Takie małe ojczyzny, lokalne społeczności z ich samorządnością to ponoć podstawa demokracji. Ale chyba nie o taką podstawę chodziło jak tu, w Głowaczowie. Małgorzata Mikulska-Rembek, Wydarzenia.